Szukałem klubu, szukałem pracy. Nadarzyła się okazja. Skontaktowałem się z Krzyśkiem Sidorem i po 3 dniach jestem w Polonii. Wszystko się szybko odbyło, też z tego względu, że szybko pożegnałem się ze Sportino i też muszę im podziękować, że nie robię żadnych problemów, ani z listem czystości, ani w ogóle żadnych innych problemów, żebym mógł spokojnie zmienić barwy klubowe. Nie było innych klubów, z tego względu, że teraz taki jest okres w sumie, gdzie kluby mało zmieniają zawodników. Może będzie więcej zmian styczeń, luty, prawda? Kiedy już będzie to okienko tak się zamykało, także ucieszyłem się bardzo, że w sumie tylko 4 dni byłem bez klubu. Ewenement w sumie na naszą ligę, żeby zespół był stworzony tylko z Polaków, w sumie z młodych Polaków, tam z wyjątkiem 2 zawodników, 2 czy 3. I bardzo fajnie, tylko brawo bić, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny pomysł. Oni grają bardzo dobrze, tam nie trzeba im za bardzo tam doświadczeniem pomagać. No, ja tu jestem z tego względu, że raz, że trener mnie chce i jestem też, żeby pomóc w sumie głównie zespołowi w, nie wiem, no, w zbiórki, w obronie może trochę. I to wszystko. Po prostu muszę się dobrze wkomponować w ten zespół, nie? Żeby za bardzo też nic nie zmieniać, nic tam nie wydziwiać, nie wymyślać. Może to moje doświadczenie w tym pomoże, żebym za bardzo też nie przeszkadzał. Żeby spokojnie wejść, zrobić to, co ode mnie jest oczekiwane i to wszystko. I żeby mówię, żeby nie wymyślać, nie wydziwiać jakieś... To, co mówię, to, co trener ode mnie chce, spróbuję zrobić, jak najmniej przeszkadzając innym zawodnikom w tym, co robią. Jest to troszeczkę dla mnie, będzie to nowe, bo nie byłem jeszcze nigdy w zespole, gdzie właśnie tak jak zostało powiedziane, że ktoś będzie się na mnie wzorował. Zawsze ja się wzorowałem na tych starszych zawodnikach i mówię, to jest też będzie dla mnie nowość, także może to potrzeba troszeczkę dla mnie osobiście czasu, żeby do tego się przyzwyczaić i jeżeli oczywiście będę mógł komukolwiek w czymś pomóc, to z przyjemnością pomogę, nie ma problemu. Trochę żal, ale też w sumie dobrze, że Sportino wtedy wygrało, bo jakby Sportino wtedy przegrało, to by się szybciej wszystko tam pozmieniało. Także to tylko po prostu fajnie, że Sportino wygrało, troszeczkę się to przedłużyło, mój pobyt tam, no ale no też szkoda Polonii, ale to znowu szczęśliwy rzut, ostatnie sekundy, rzut taki trochę zwariowany, no ale to było, to jest przeszłość i trzeba się skupić na przyszłości.
Bardzo nie lubię, to jest oceniać. Oceniają to kibice, media i po sezonie można coś powiedzieć. Ja jestem zawodnikiem, nie lubię, jak mnie się ocenia, nie lubię też oceniać innych. To jest... Ja mam inną rolę, to nie jest moja rola. Tylko dwa mecze Polonia 2011 przegrała dosyć sporo, dosyć wysoko. Wszystkie inne mecze były do wygrania. Także no, potencjał zespołu jest. Są bardzo dobrze zgrani ze sobą, grają ze sobą już 3 lata. I po prostu no, ciężka praca i wiara w siebie i tyle. I może być tylko lepiej. Zobaczymy po sezonie. Ja nic nie jestem tutaj, mówię, to jest... Nie jestem wróżką, o tak. Nie chcę nic takiego mówić, bo później powiem coś takiego, może coś nieodpowiedniego, a potem będzie, a mówił, że tego, rara, nie, dziękuję bardzo. Trzeba grać, trzeba wierzyć w siebie, grać jak najlepiej i próbować wygrywać jak najwięcej meczów i wszystko. To, co możemy my zrobić jako zawodnicy.